Trochę już mi się znudziły ten kolor. Kiedyś bałam się wielkich zmian na własną rękę, ale teraz mam więcej odwagi. Czuję, że ciągle wyglądam tak samo. Garnier Olia to pewniak. Wszystkie dziewczyny go polecają. I do tego nie ma amoniaku. Zero. Patrzcie na to. Szczerze, wygląda to prościej niż myślałam. To do dzieła Garnier Olia. Gładko idzie, konsystencja idealna. Czekam i to tylko 30 minut. Ostatni krok i poznamy efekty. Garnier Olia dała radę i ja też.
Wow, jaki elegancki blond, Aniu! Doskonały efekt. Aha, elegancki blond można osiągnąć również dzięki farbom L'Oréal Paris Preference. Warto pamiętać.
Dołącz do świata pielęgnacji i koloryzacji. Zaobserwuj Akademię Koloryzacji i zostań ekspertką w domowym farbowaniu i pielęgnacji włosów.